Hello, wiecie co się u mnie w nocy jaka impreza dzieje? Patrzcie, mam takiego astronautę, e, co robi takie coś. To jest projektor na ścianę normalnie. Jeszcze ma taki inny tryb. Fajny. E, jeszcze ma o taki tryb. Też jest fajny. Jakby tam takie oczy były. Zaraz na chwilkę go wyłączę. I znów włączę. Okej, zaraz zapalę moje ledy, bo mam. Patrzcie, co się dzieje pod moim stołem. Normalnie jakieś ledy tam świecą. Patrzcie, jeszcze wam pokażę mój ulubiony tryb, tylko gdzie? O, tutaj mam pilota. Patrzcie, świetli normalnie tak. I włączam na ten zielony. I patrzcie, to jest mój dosłownie ukochany kolor. Ale patrzcie, jak to brzydko z góry wygląda. Zaraz wejdę tylko pod stół. Patrzcie, fu. Jeszcze jakaś taka taśma dziwna. Jeszcze jakieś obrazki to ma. Więc musiałam dać to jakoś w niewidoczne miejsce. I patrz, projektor i do stołu to fajnie wygląda. Napiszcie widzowie w komentarzach. Prawie mi by tablet spadł. Ale zaraz. Gdzie mam to? Tego pilota. O, tutaj leży. O, tutaj mam. Ej, a co jak wrzucę w klik u.
Napisał, kurwa, ej, super pomysł. Ten.
Ale ogólnie fajny.
Super pomysł, że wchodzi na
Fajny prezent. Dostałem. W ogóle to nie prezent, bo jeszcze mam taki domek i takiego kwiatka dostałem. Już go zbudowałam. Fajnie. E, więc pa!